Cześć, jak wiecie, dzisiaj jest Wigilia, <clears throat> więc nasze ślimaczki też będą ją świętować. Przygotujmy dzisiaj dla nich posiłek oto z tych składników. Jak widzicie, mam to wszystko podwójnie, dlatego żeby po prostu starczyło dla każdego. Starałam się po prostu, no nie mierzyłam, ale starałam się po prostu to równo rozdzielić. Więc tak, dzisiaj one mają to, te miseczki zmoczone, nie ma osobno wody. I takie posiłeczki wkładamy. To są takie z warzywkami. Tu jest jabłuszko też, czyli owocek. Sobie robimy takie. O. Yy, oczywiście moje ślimaczki, gdy się obudzą, yy, na pewno sobie to skosztują. Więc tak, marchewka ogólnie to jest taki opłatek. Jabłko ja to bardziej wzięłam jako takie łóżko, a sałata to jest, nie wiem, jakiś taki <laughs> po prostu taki podkład. Więc tak dla mnie to jest po prostu wzięte. Dajcie znać, czy Wam się podoba i czy Wy też obchodzicie Wigilię ze swoimi ślimaczkami. Papatki!